Moim zdaniem to, co obserwujemy w ostatnich dniach, to prowokacja opozycji. Wolne media nie były i nie są zagrożone w Polsce, a regulacje, które wprowadza Sejm, które próbował wprowadzić marszałek, są podobne do tych, które mają miejsce między innymi w Stanach Zjednoczonych czy w Parlamencie Europejskim. Tam też dziennikarze nie wszędzie mogą się poruszać, nie zawsze zadawać pytanie politykom. To była prowokacja opozycji zmierzająca do nadszarpnięcia pozycji rządu i z drugiej strony mieliśmy też falę no, niepotrzebnych, czasami wręcz głupich tez w ramach obrony przed tym atakiem opozycji. No między innymi taką tezą była sprawa zakłócania przez EmiTel nadajników i rozsiewu telewizji T V P Info. To oczywista nieprawda. No EmiTel jest firmą zagraniczną, ale by podrzynali sobie gardło własnoręcznie i odcinali się od możliwych kontraktów z obecnymi prorządowymi spółkami Skarbu Państwa, gdyby takie działania podejmowali. Te usterki zdarzają się zawsze, na pewno nie miały takiej skali, jak przedstawiała to telewizja publiczna, więc z jednej strony taka bzdura, a z drugiej, no tu trzeba powiedzieć chyba fala bzdur nieco silniejsza. No w pewnym sensie można jednak powiedzieć, że wart pałac paca i pac pałaca.